Witajcie moi drodzy, w dzisiejszym odcinku, który powstał we współpracy z wydawnictwem Trefl, chciałbym zaprezentować Wam, jak się gra w grę DinoGang. W grze DinoGang każdy gracz będzie próbował złożyć, stworzyć, zgrupować jak największy gang dinozaurów. Większy gang dinozaurów od innych współgraczy. I będziemy to robić trochę na zasadzie takiego domina. Zobaczcie, o co mi chodzi. Zacznijmy tradycyjnie od przygotowania rozgrywki. W ramach przygotowania bierzecie jedną z kart startowych. Jak wyglądają karty startowe? Karty startowe są takie, to są takie oto, proszę bardzo, dwustronne karty. Teraz jeżeli gracie na dwie osoby albo na trzy osoby, to wówczas wykładacie jedną taką kartę startową. Jeżeli jest to Wasza pierwsza rozgrywka zupełnie, to sugerowane, żebyście włożyli konkretnie tę kartę tą stroną do góry. Jeżeli gracie natomiast na czterech lub pięciu graczy, to sugerowane jest, to wykładacie dwie karty startowe i wówczas sugerowane jest, żebyście wyłożyli te dwie dokładnie tymi stronami do góry w ten oto sposób. Dobrze, to już mamy ustalone, że wy, jak wykładamy kartę. Teraz bierzecie tę planszę i wykładacie ją gdzieś z boku. Tutaj zostawcie w miarę dużo miejsca dookoła tego, ponieważ tutaj będziecie rozbudowywać swoje gangi dinozaurów. Tę planszę umieśćcie gdzieś z boku i ułóżcie ją stroną A do góry. Ta plansza poinformuje Was przede wszystkim, ile rund rozegracie w zależności od liczby graczy, czyli widzicie, na dwóch i na trzech graczy rozegracie trzy rundy, na czterech i pięciu graczy rozegracie dwie rundy. Będziecie również widzieli, w którą stronę będziecie podawać karty, o co chodzi z podawaniem kart, zobaczcie za chwilę, oraz w jakim momencie będziecie kończyli rundę. Te symbole również Wam zaraz, również nabiorą dla Was nieco więcej sensu za chwilę. Bierzecie teraz pozostałe wszystkie karty dinozaurów, dokładnie je bardzo tasujecie, dużo dokładniej niż ja teraz, i tworzycie z nich zakryty stos również gdzieś z boku, tak żeby jednak gracze mieli do niego dostęp. Wszystkie znaczniki lawy, które są z drugiej strony znacznymi, znacznikami punktów zwycięstwa, możecie wyłożyć gdzieś w dowolnym pojemniczku. Od razu mówię, że ten pojemnik, który tu widzicie, jest pojemnikiem, który nie jest dołączony do gry. On jest z moich prywatnych zasobów. Używam takich pojemników podczas rozgrywek oraz przy wideoinstrukcjach, żeby zachować porządek na stole. Następnie gdzieś z boku również umieszczacie, proszę bardzo, ten znacznik przysmaków. Następnie bierzecie dinozaury. Teraz jeżeli gracie wariant podstawowy, od którego zaczniemy, to te kwadratowe żetony no, odkładacie na bok, nie będą potrzebne podczas tej podstawowej rozgrywki.
Następnie w tej podstawowej rozgrywce bierzecie te okrągłe, mieszacie je dokładnie i rozdajecie każdemu z graczy po jednym takim dinozaurze. I teraz każdy gracz w tajemnicy podgląda, jakiego ma dinozaura, ponieważ to jest dinozaur, za którego będzie zdobywał punkty. Podgląda, zakrywa, kładzie przed sobą, nie pokazuje innym graczom. Oczywiście możecie w dowolnym momencie spojrzeć sobie, żeby, nie wiem, przypomnieć sobie na przykład, ale nie pokazujcie tego nigdy innym graczom. Grę zaczynacie od tego, że patrząc po tym, ilu macie graczy, dobieracie w danej rundzie, prawda, tu macie liczbę graczy, tu macie rundy pierwsza, druga, trzecia. Dobieracie na początku wskazaną liczbę kart na rękę. Każdy z graczy taką dobiera. Zgodnie z tą instrukcją na tej planszy każdy gracz dobiera odpowiednią liczbę właśnie kart. No więc załóżmy na przykład, że gramy rozgrywkę trzyosobową, jest pierwsza runda, zgodnie z tym dobieram siedem kart na ręce. Co teraz z tym robię? Na przykład gramy dwie osoby, trzy osoby, tak powiedzmy, i tutaj kolejny gracz również dobrał siedem kart. Teraz z tych siedmiu kart, które mam na ręce, wybieram sobie jedną i kładę ją zakrytą przed sobą. Następnie biorę pozostałe karty i przekazuję je kolejnemu graczowi. W tym kierunku, który również przed chwilą widzieliście na planszy, czyli w pierwszej rundzie przekazuję w lewo. No i teraz od kogoś innego również dostanę stos kart. Na razie ten stos kart kładę zakryty obok siebie. Jak już każdy gracz otrzyma, wybierze jedną kartę, położy ją zakrytą, dostanie stos od innego gracza siedzącego obok, w tym momencie gracze na trzy cztery odsłaniacie karty dinozaurów. No i teraz ułożycie je na środku, zgodnie z pewnymi zasadami, o których teraz Wam właśnie powiem. Wybraną kartę dinozaura teraz dokładacie do kart, które już znajdują się na środku stołu. Teraz w jakiej kolejności? Otóż każdy z graczy odkrywa wybraną przez siebie karty, kartę i następnie patrzycie na wartości w rogu każdej karty. I idziecie teraz w kolejności malejącej od karty, która ma najwyższą wartość. No i teraz na jakiej zasadzie dokładacie te karty? Musicie dokładać tak, żeby przynajmniej jedno pole pasowało do już będącego na środku pola. Jest to bardzo proste na samym początku, ponieważ tu mamy tak zwane pola specjalne. Natomiast później w trakcie gry, w momencie jak nam to się będzie rozrastać, to będą się pojawiały już dinozaury, które musimy dołożyć tak, żeby pasowały dinozaury do siebie. Możecie oczywiście obrócić te karty i musicie zrobić tak, żeby przynajmniej jeden dinozaur na karcie by, był, sąsiadował po dołożeniu z takim samym dinozaurem na karcie obok. Czyli takie dołożenie jest dozwolone, ponieważ te dwa dinozaury ze sobą sąsiadują. To, że te pola akurat, że tutaj akurat jest pole specjalne, więc to też byłoby dozwolone. Gdyby to był inny dinozaur, na przykład, o, zróbmy taką symulację, prawda? To pomimo tego, że to nie są takie same dwa dinozaury, to to są takie same dinozaury. W związku z tym takie dołożenie jest zgodne z zasadami.
Co jest ważne, za sąsiadujące pola uznaje się takie, które sąsiadują jednym z czterech boków dookoła dinozaura, czy tego, co widzimy na polu specjalnym. Czyli tak w ten sposób nie sąsiaduje, ponieważ po rogu nic ze sobą nie sąsiaduje, że tak powiem, narożnikami nic ze sobą nie sąsiaduje. Więc o tym musicie pamiętać, żeby dokładać do, w taki sposób, żeby przynajmniej jeden dinozaur sąsiadował z takim samym dinozaurem na dokładanej karcie. Ale są pola specjalne i właśnie o polach specjalnych chcę Wam teraz opowiedzieć. Pierwszym takim polem jest to, co widzicie tutaj, czyli kolorozaur. Kolorozaur to, są, to jest taki dinozaur joker, który jest uznawany za dinozaura w każdym kolorze. Więc jak będziecie liczyć sobie punkty na koniec gry, zaraz zobaczycie, o co z tym chodzi, będziecie go mogli uznać jako członka dowolnego gangu. Kolejne specjalne pole to jest tak zwane puste pole. Nie ma żadnego dodatkowego efektu, na nic nie wpływa, oprócz tego, że jak będziecie sprytnie to dokładać, to możecie trochę napsuć komuś stworzenie gangu dinozaurów. Jest coś takiego, co się nazywa wulkanem. Teraz po dołożeniu wulkanu na każdym polu dookoła, tutaj na każdym wolnym polu, prawda, dookoła tego pola wykładacie jeden znacznik lawy. I co to oznacza? Oznacza to, że na znacznikach lawy nie możecie wykładać żadnego dinozaura, czyli nic tutaj nie moglibyście niestety położyć. Kolejnym polem specjalnym jest przysmak. To jest coś takiego. W momencie, w którym położycie kartę tutaj z przysmakiem, to od razu umieszczacie tutaj na nim właśnie znacznik przysmaku. Po co? Po to, żeby przypomnieć, że teraz kolejny gracz musi, po prostu musi, nie ma wyboru, wyłożyć swoją kartę dokładnie obok tego pola. Jak to zrobicie? Ten znacznik zdejmujecie. I kolejna rzecz, o której Wam powiem, to to, że niektóre dinozaury, jak widzicie, mają tutaj taką właśnie takie linie w narożnikach. Widzicie, że generalnie pola, te pola z dinozaurami nic tutaj nie mają, że tak powiem, w narożnikach, ale zdarzają się takie karty właśnie z takimi liniami. To jest tak zwany skok. Chodzi o to, że takie pole można położyć na dowolnym innym polu. I to jest złamanie też jednej z tych podstawowych zasad, czyli generalnie nie możemy kłaść dinozaurów na polach, na inne, na przykład o takiej karty nie mogę tutaj położyć, bo nie mogę kłaść już, karty nie mogą na siebie nachodzić. Chyba że mam właśnie kartę z tymi liniami, czyli ze zdolnością skok. W tym momencie mogę, że tak powiem, ją położyć na dowolnym innym polu. I teraz uwaga, jeżeli tylko jedno pole na karcie ma właśnie ten skok, tutaj widzicie, ten dinozaur ma skok, ten dinozaur skoku nie ma, to w tym momencie ta druga część musi być wyłożona na pustym polu, czyli w taki oto sposób.
Tę kartę możecie wykorzystać do tego, żeby zakryć wulkan i wtedy jak zakryjecie wulkan, usuwacie znaczniki lawy. Mało tego, ponieważ wiecie, że kładąc tutaj kartę, usuniecie wszystkie znaczniki lawy, to teraz to, tą kartę możecie faktycznie na polu, na którym była lawa, położyć, bo teraz ta lawa i tak znika. Co jest ważne, po zagraniu takiej karty to pole skok przestaje być polem specjalnym i staje się zwykłym, nudnym dinozaurem. I jak już wszyscy gracze dołożą kartę dinozaura do środka, no to bierzecie ten stos, który przed chwilą otrzymaliście od innego gracza i znowu wybieracie jedną kartę zakrytą przed siebie i przekazujecie dalej sto, sto, y, te karty zgodnie z kierunkiem właśnie, który jest wskazany na daną rundę. Jak to zrobicie? Ponownie odkrywacie, ustalacie kolejność, wykładacie. I w ten sposób toczy się gra. Teraz kiedy się kończy dana runda? To zależy również od tego, co mamy tutaj, ile macie graczy, prawda? Ponieważ y, każda runda y, kończy się, rundy kończą się inaczej w zależności od tego, ile macie graczy. Teraz w przypadku, w którym gracie na dwóch graczy, w momencie, w którym zostaną Wam dwie karty, tak, czyli otrzymacie stos składający się od gracza siedzącego obok, otrzymacie stos składający się z dwóch kart, to już więcej rund, więcej już nie wykładacie kart do środka, tak? W tym momencie, ponieważ będzie tak, wybieracie, macie trzy karty na ręce, prawda? Wybieracie jedną, kładziecie zakrytą przed sobą, no i dwie karty przekazujecie innemu graczowi. Więc jak te dwie karty zostaną już przekazane, no to te dwie karty oznaczają, że po tej, którą wyłożyli, wyłożyliście przed chwilą, to już będzie ostatnie, że tak powiem, wykładanie, dokładanie kart do środka. Jeżeli gracie na trzech lub czterech graczy, to wygląda to podobnie, tylko nie do dwóch ostatnich kart, a do jednej ostatniej karty. W przypadku pięciu graczy gracie, aż nie wyłożycie wszystkich kart. Czyli jak dostaniecie jedną, macie dwie karty, prawda, wykładacie jedną, jedną przekazujecie kolejnemu graczowi, to ten gracz tę jedną dostanie, będzie musiał ją wyłożyć. Więc tak się kończy runda. Teraz kiedy kończy się gra? Na dwóch i na trzech graczy po trzech rundach, na czterech i na pięciu graczy po dwóch rundach. No i teraz podliczamy punkty zwycięstwa. Każdy z graczy odkrywa teraz swojego dinozaura i patrzy, który dinozaur stworzył największy gang, tak? No i teraz patrzymy, ten dinozaur na przykład tutaj stworzył raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, no i to jest największy gang tego dinozaura, prawda? No i teraz każdy z graczy szuka największego gangu swojego dinozaura. Ten na przykład tutaj ma raz, dwa, tutaj ma raz, dwa, no więc no po prostu ma rozmiar dwa. I tak dalej. I następnie patrzymy, komu udało się, że tak powiem, który dinozaur zebrał największy gang ze wszystkich.
I ten gracz wygrywa. Gangiem są dinozaury, które sąsiadują ze sobą. Przypominam, po skosie nie uznajemy sąsiadowania. Jedynie tymi bokami w ten sposób dinozaury ze sobą sąsiadują. Jest też wariant zaawansowany, tak? Wariant zaawansowany polega na tym, że przede wszystkim używamy kwadratowych żetonów, ale też na koniec gry obracamy planszę na tę stronę. Zobaczcie, jak działa wariant zaawansowany. I teraz wygląda to tak, że nie patrzy każdy gracz po prostu, jak wygląda sytuacja jego dinozaura, tylko patrzycie każdego dinozaura po kolei, czyli w tym celu ciągle będziecie potrzebować te okrągłe żetony, i patrzycie, który dinozaur ma największy gang. No i ten gracz dostaje pierwsze miejsce, ten dinozaur, przepraszam, dostaje pierwsze miejsce, jego dinozaur trafia tutaj. Drugi dinozaur, jeśli chodzi o wielkość gangu, trafia tu, trzeci trafia tutaj, czwarty trafia tutaj. Następnie bierzecie te znaczniki z lawą i obracacie je na stronę z punktami zwycięstwa. No i teraz słuchajcie, patrzycie, każdy gracz odsłania swoje żetony. No i teraz patrzycie, ilu graczy ma na swoim żetonie danego dinozaura. Tak? No i teraz załóżmy, że tego dinozaura ma na swoim żetonie dwóch graczy i zaznaczacie to pole właśnie taką, takim żetonem. Tego dinozaura załóżmy miało trzech graczy, tego miał jeden gracz, a tego miało y, dwóch graczy. I w tym momencie widzicie, ile punktów zdobywa dany dinozaur. I teraz w tym momencie każdy gracz patrzy, ile jego dinozaury zdobyły punktów. W tym wypadku ten, ten dinozaur, prawda, punktuje trzy punkty, a ten dinozaur punktuje zero punktów. Czyli gracz, który miał taki kafelek, zdobywa trzy punkty zwycięstwa. Gracz z największą liczbą punktów zwycięstwa wygrywa. I to wszystko. Gracz z największą liczbą punktów zwycięstwa wygrywa. To jest wszystko, co musicie wiedzieć, żeby móc zagrać w DinoGang. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania albo uwagi, śmiało piszcie je w komentarzach, odniosę się do tego tak szybko, jak tylko będę mógł. A póki co w imieniu swoim oraz wydawnictwa Trefl bardzo serdecznie dziękuję Wam za oglądanie i tradycyjnie zapraszam Was do subskrybowania, komentowania, lajkowania, ale przede wszystkim do oglądania i do grania. Dzięki wielkie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!